Witam ponownie, niestety chyba mi coś przerwało, nie wiem. Więc kontynuując, kontynuując, kontynuując. Więc trzeba dobre miejsce sobie przyjść i zająć, bo mówię, ludzie sobie pewnie przychodzą i tak potrafią cały dzień sobie w danym miejscu, nie wiem, odpoczywać, czytać i tak dalej. No piękna aura tutaj zapachowa, wszystko kwitnie, pachnie. Tutaj jeszcze te kremowe. O, tu jest ta fontanna w tle, może słabo widać. Tutaj, no, to nie jest miejsce dla alergików, więc ja chyba alergikiem takim pyłkowo-niepyłkowym, roślinnym nie jestem. Idę poszukać jakiegoś fajnego miejsca, ale nie wiem, czy tam się nagrało, że dzisiaj, może pokażę. Dzisiaj jest takie, jakby to powiedzieć, aura jest zupełnie inna niż ostatnio. Nie jest taka upalna, nie ma takiego słońca, jest dużo chmur, myślę, że co chwilę jakoś tak ciepło, ale właśnie i wietrznie, ale właśnie bez nadmiaru słońca i dla mnie lepiej. Bez taka pogoda za chmurką, zdecydowanie lepsza pogoda dla mnie, dlatego że mnie akurat drażni ogólnie nadmiar słońca, taka, taka siła stuprocentowego słońca, gdzie cały czas tylko słońce, słońce, słońce. A w ogóle obiecałam jednej z widzek, że powącham kalinę, tylko teraz trzeba poszukać. Podejrzewam, że gdzieś musiała być, skoro o niej wspomniałam. Musiałam gdzieś przechodzić wtedy. No nic, yy, postaram się ją namierzyć. Ale czy ja namierzę, to jest tego tyle. Ja chyba wiem, gdzie ona jest. To mi, mi się przypomniało. Ym, co ja jeszcze chciałam powiedzieć? Yy, czy ja mówiłam, co mi się towarzyszy? Tak, mówiłam. Yy, w stronę lipowości, ale takiej lipowości przełamanej. Jeżeli ktoś coś zna z marki Helene przez dwa E, nie wiem, jak to się do końca wymawia, to dajcie znać, co szczególnie lubicie, co was ciekawi. W ogóle jestem właśnie przy kalinie. Kalina, nie wiem, czy widać. Chyba widać. Kalina kanadyjska. A teraz kwestia, jak pachnie. Jesteśmy. Z tą kaliną się chyba coś dzieje, bo ona ma jakiś dziwny, specyficzny, taki nieprzyjemny zapach, ale wiem, że kalina ładnie pachnie, bo kiedyś sprawdzałam. Nie do końca ją pamiętam tak, żeby wskazać, czy jakiś, nie wiem, zapach w perfumach faktycznie to odwzorowuje. Natomiast tutaj ewidentnie jakoś tak teraz to jest jakaś taka woń fizjologiczna nieprzyjemna, ale wiem, że była inna, bo pamiętam, że mnie też zachwycało. Także coś się chyba jej stało, albo no nie wiem, nie ten czas, nie wiem. Także albo poszukam jeszcze innej kaliny. <clears throat> Co my tu jeszcze mamy? Trochę mam wrażenie, że mi oczy zaczęły łzawić od powąchania tych wszystkich rzeczy, nie wiem. Tutaj w ogóle jest ogrom. Jejku, jak tam jest pięknie w ogóle. Póki mi jeszcze nagrywa, to pokażę może. A, nie pokażę, muszę iść chyba i będzie widać w tle. No pięknie jest. Jeszcze też tu nie przyszliśmy ostatnio, to już muszę nagrać Darkowi i mu pokazać, gdzie koniecznie musimy przyjść.
Także tu. O, i to miejsce.